Nasza obecność zaniepokoiła pierwotne zergi. Gromadzą się i przygotowują, żeby nas zniszczyć.
Cześć, jak się macie, witam was bardzo serdecznie po dłuższej przerwie. Wreszcie wracam do nagrywania. No, należą wam się takie trochę wyjaśnienia, o co chodzi, że mnie tak długo nie było. Przede wszystkim sprzedawałem swojego starego laptopa, który no, postanowiłem, że trochę lepszy sobie komputer kupię, no i w związku ze sprzedażą, potem składałem nowy, tam mi się zepsuł jeszcze ten nowy zasilacz i tak dalej. Musiałem wysłać do serwisu i to w ogóle miesiąc mi to później zwracali, więc długo to strasznie trwało, ale już jestem i będę teraz starał się nagrywać dużo częściej niż to było do tej pory. I dzisiaj mam dla was grę Heart of the Swarm z dodatku StarCraft 2.
A więc to jest przedwieczny.
Jest to pierwszy dodatek wnoszący kampanię zergów i całą historię.
Żeby obudzić tę istotę, musimy ją nakarmić.
No dobra, nie będę wam tutaj pokazywał tej historii. I całą historię Kerrigan,
Co znowu?
czyli głównej bohaterki właśnie tej części.
Naszym pierwszym celem jest stado kolcorożców.
To jest oczywiście tryb dla pojedynczego gracza.
Ruszamy!
Ej, właśnie mi tu creepa. Kampania dla pojedynczego gracza jest właśnie skoncentrowana na tej postaci Kerrigan, na tym, co się z nią dzieje i tak dalej. Naprawdę bardzo fajnie się w nią gra. I jak sami widzicie, jest to pierwsza gra, którą chciałem wam pokazać, a mam naprawdę wiele fajnych gier, które chciałem zrobić materiał.
Wykrztuś to z siebie.
Postanowiłem właśnie wybrać StarCrafta 2, bo teraz naprawdę w moich odczuciach najbardziej mi się podoba. Na pewno materiały na tym kanale będą się pojawiać jeszcze tam SimCity, z PlanetSide 2, oczywiście Akademia Battlefield 3 i tak dalej, i tak dalej. Ale postanowiłem zacząć od StarCrafta, bo najwięcej na tej grze teraz spędzam czasu. Naprawdę, bardzo przyjemnie się gra. No właśnie, o co takie halo?
Zamieniam się w słuch.
2 lata temu, nie, już chyba będzie 3, 2010 wydali StarCrafta.
Naprzód!
I oni podzielili, mam tutaj na myśli twórców, czyli Blizzard, podzielili StarCrafta 2 kampanię na 3 części. Pierwsza to była Wings of Liberty. Omawiała historię tamtego Raynora. A pozostała część to jest Kerrigan, a pewnie trzecia to pewnie będzie historia Protosów, więc to też jest fajnie zrobione. A, dobra, ja się tu rozgadałem, a mam bardzo dużo niepotrzebnych minerałów, które trzeba wykorzystać.
Rój jest nienasycony. Tak?
Okej. Królówka powiększa creep tumory. Dla tych, którzy nie wiedzą, co ja robię w tym momencie, tumor biomasy, czyli po angielsku creep tumor, to jest taki właśnie dzyndelek, który powiększa nam creepa, czyli te czarne tutaj pole. Jest to bardzo ważne, bo jednostki, które łażą, poruszają się po creepie znacznie szybciej.
Mów szybko. Tak?
Mam na myśli tutaj zergów. Dlatego zergom jest bardzo na rękę, aby powiększać ten creep.
Rój jest nienasycony.
A powiększać creep może taka królowa roju. Okej, tu widzę jakieś jednostki, może spróbujemy ich trochę obejść. W międzyczasie nie zapominam o...
Rój nie...
Opa!
Zostało mało czasu.
I co jest? Wcisnąłem tu. Aha, dobra, to przeżył w takim razie.
Tutaj mamy jednego.
Kto cię prosił?
Nasza robotnica może przetwarzać biomateriał kolcorożców.
Okej.
Proces jest powolny, a robotnica będzie podatna na atak.
Może.
Musimy jej bronić podczas przetwarzania.
Okej. Dobra, będziemy w takim razie ją przetwarzać. Ja w ogóle myślę, że tutaj jest fajne miejsce na kolejną ekspansję.
Co znowu?
Kurczę.
Zlokalizowaliśmy kolcorożce.
Ej, więcej tych punktów dajcie.
Musimy natychmiast zabezpieczyć biomateriał.
Zamieniam się w słuch.
Okej. Dobra, to może tak. Pierwsza rzecz. Przyda mi się jakaś robotnica, która zbierze tą biomasę.
Wykrztuś to z siebie.
I jednostki do ochrony. Druga rzecz. Oj, nawet tutaj mam troszeczkę więcej jednostek niż powinno być. To nic, zaraz je przerzucę.
Musimy szybko zebrać biomateriał.
Tu na przykład jedno, tu na przykład. Postawimy sobie też. Okej. Nie będę miał czasu, wiadomo, że na multiplayerze raczej takich rzeczy się nie robi, ale tu nie mam czasu pilnować jednostek.
Rój jest nienasycony.
Okej, to zaraz sobie postawimy kolejną bazę. Już tutaj wysyłam jakąś laskę. O właśnie. No. Dużo się rzeczy zmieniło.
Mów szybko.
Oczywiście mamy nową kampanię, mamy też nowe jednostki.
Nic mnie nie zatrzyma.
W trybie multiplayer jest ich trochę mniej, wiadomo, bo musi być tutaj jakiś balans. W multiplayerze najważniejszy jest balans i w StarCrafcie 2 pełni on rolę nadrzędną.
Przetwarzanie zakończone. Transport biomateriału do przedwiecznego.
Kurczę, zapomniałem o królówce i creepie, to nic. Gram na poziomie trudny. W żadnym razie nie jestem jakimś progamerem, żebyście sobie nie myśleli, że to widać, że się ciągle tutaj gubię. Ale poziom trudny wydaje mi się, że jest ok, bo ta gra nie jest wcale taka... No, taka trudna. Okej, bach, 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 bach. Czwórka, to też będzie czwórka, jak tam jest ok.
Kto cię prosił? Zamieniam się w słuch.
Świetnie. Wow. Przydałoby się może tu. Weźmy sobie też do ochrony. Escape. Bach, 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 bach.
Mutacja.
Bach.
Potrzebujemy więcej minerałów.
No i świetnie. Ja strasznie idę w ekonomię, bo w tym trybie to nawet nie ma jakoś tam większego znaczenia i sensu.
Potrzebujemy więcej minerałów. Wyczuwam w pobliżu coś pierwotnego. Coś małego.
Atakują.
Niecka z pierwotną esencją. Silne sekwencje. Zbliż się, absorbuj esencję. Wzmocnij siłę.
Szybko.
Nie może obudzić przedwiecznego, zniszczyć mięso, nie zostawić jej niczego.
Dobra. To nadal mamy fulla.
Musimy je powstrzymać.
Kula daje fulla.
Nasze oddziały mogą przechwytywać ich oddziały szturmowe.
Zamieniam się w słuch.
Ja mam czas. Dobra, teraz już mogę budować jednostki.
Biomateriał kolcorożców jest atakowany.
W tej misji, jak widzicie, podświetlone jest, żebym korzystał z mutalisków, bo to jest nowa jednostka w tej misji, więc prawdopodobnie naprawdę się spiszę.
Nasze jednostki są atakowane.
Jak będę tak robił.
Biomateriał należy do roju. Świat jest mój.
Okej. A, nie dałem tutaj punktu. To nic, jeszcze może dwa. Tutaj zbierz ten... Co ja tu w ogóle zbieram? Wydaj robotnicy rozkaz zbierania. Zwłoki kolcorożca.
Rój jest nienasycony. Potrzebujemy więcej minerałów.
Dobra, tutaj na pewno zostawiłem jeszcze jakichś panów. Okej. Okej, powiedzmy. Jak to wygląda sytuacja? Mamy ich trochę za dużo, to nic, przerzucimy ich tu. I też tutaj. Okej, to powinno
Pole minerałów wyczerpane.
być nieźle.
Potrzebujemy więcej
Gra jest bardzo dynamiczna. Jak widzicie, mało czasu mam na gadanie, bo...
Zbliżają się pierwotne zergi. Musimy bronić robotnicy.
Faktycznie atakują.
Tak?
To latają dwa.
Potrzebujemy więcej minerałów. Rój jest nienasycony. Nawiązaliśmy walkę z wrogiem.
Okej.
Zamieniam się w... Mów szybko. Kto cię prosił?
Creepa sobie powiększymy, oczywiście. Bardzo ważna sprawa.
Twoja arogancja jest nie do przyjęcia! Zerus cię pożre!
Okej. Jak tutaj wygląda? Już mi się skończyły, to może teraz kolej obrona.
Wykrztuś. Co znowu?
Chociaż atak by mi się przydał, bo tutaj wiadomo, że nikt mnie nie będzie atakował.
Tak? Rój jest niena... Mów szybko. Co znowu? Rój jest nienasycony.
Siły pierwotnych niszczą biomateriał kolcorożców.
Tak. Tak.
Czuję się silniejsza. To musi być moc, o której mówił Zeratul.
Wow, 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 wow.
Miejmy to już za sobą.
Biją!
Nic mnie nie zatrzyma. Nasze jednostki są atakowane.
Dobra.
Rój jest... Zamieniam się w słuch.
Kurde. Rozdzieliły mi się te jednostki na wiele mniejszych, a wiadomo, że mutaliski są najsilniejsze w takim kupie.
Kto cię prosił? Tak?
Dobra, mogę i tych tu atakować.
Co znowu? Wykrztuś to z siebie. Mów szybko. Naprzód, wykrztuś to z siebie, tak?
Przydałby mi się może jakieś zerglingi.
Powij więcej nadrządców.
O. Dobra.
Co znowu? Kto cię prosił? Rój jest nienasycony. Nic mnie nie zatrzyma.
Aha, zbieramy sobie gaz, na pewno się przyda.
Rój nie odpoczywa.
Dobra. Tutaj.
Pach, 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 pach. Dużo się dzieje. I jeżeli chodzi o tryb multiplayer, to na pewno zrobię materiał z trybu multiplayer, ale wydaje mi się, że później.
Mów szybko.
Teraz chciałbym się skoncentrować albo na tej grze i jeszcze zrobię jeszcze jakiś może z trybu dla pojedynczego gracza, albo od razu przejdę do innej gry, zobaczymy, jak to będzie wyglądało. W każdym razie StarCraft 2 to jest naprawdę niesamowita gra. Bardzo mi się dobrze grało w kampanię poprzednią i w multi.
Tak? Zamieniam.
Też nie grałem jakoś dużo w multi.
Kto cię prosił?
Raptem parę gier.
Zakończona.
Dobra, kolejne muty.
Siły pierwotnych niszczą biomateriał kolcorożców.
Okej.
Rój jest nie.
No to teraz tak.
Nasze jednostki są atakowane.
Kto cię prosił?
Pole minerałów wyczerpane.
Dobra, wygląda na ok. Aha, zaraz, muszę zaobserwować pierwotną esencję. To już jedną rzecz na pewno zgarnąłem. Muszę sobie zgarnąć pozostałe esencje. No dobra, to już niech będzie, że tą laskę tutaj niech zbierze.
Rój jest nienasycony.
A teraz poszukam. Aha, Zerglingi. I te.
Wykrztuś to z siebie. Mów szybko.
Okej, wygląda ok.
Co znowu, tak?
Wow, wow, wow.
Ruszamy. Zamieniam, tak?
Dobra, idę szukać.
Rój jest nie na... Co znowu? Mów szybko. Kto cię prosił?
Wow, tu jaka wielka armia.
Z siebie.
Nasze jednostki są atakowane.
No i wiadomo, no tak wygląda StarCraft. Musimy budować jednostki, robić to chyba bardzo szybko, prawda?
Potrzebujemy więcej wespanów.
Wiadomo, liczy się APM, liczy się opanowanie skrótów klawiaturowych.
Mów szybko. Rój jest... Wykrztuś to z siebie. Co znowu? Miejmy to już za sobą. Zamieniam się w słuch.
Okej. No dobra, idę od góry, bo ja nie wiem, gdzie są w ogóle te pierwotne energie.
Kto cię prosił?
Jedną zgarnąłem, gdzieś tu taka kałuża była, o.
Zdobyliśmy połowę biomateriału potrzebnego do obudzenia przedwiecznego.
Idziemy dalej, o. O!
Nasze jednostki są
Czas. No to jak tu był jeden, tu był jeden, to gdzieś tu musi być. Tu, tu albo tu. Kerrigan.
Wykrztuś to z siebie. Rój nie odpoczywa.
Gdzie jest Kerrigan? Dawaj, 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 dziewczyno.
Ten świat jest mój. Zamieniam się w słuch. Kto cię prosi?
Dobra, zobaczmy tu.
Rój jest nienasycony.
Albo może tu. Tu pewnie będzie dużo wojska. Tu albo tu jest ich baza.
Nasze jednostki są atakowane.
Potrzebujemy więcej Wespanu.
No właśnie, szkoda, że nie mogę wam pokazać zbyt dużo nowych jednostek.
Mutacja zakończona.
Ale wydaje mi się, że naprawdę warto tutaj grać na poziomie trudnym, bo mamy tutaj Kerrigan, ona jest tak potężna.
Pole minerałów wyczerpane. Co znowu?
W dodatku jak ona umrze, to pojawia się bardzo szybko z powrotem, więc <laughs> to jest tak, że możemy nią grać bardzo, bardzo długo.
Tak? Mów szybko.
Bardzo ciekawy aspekt również w StarCrafcie 2 jest to, że mamy taką jamę ewolucyjną i te jednostki, które normalnie występują po prostu w multiplayerze, tutaj jeszcze przechodzą pewne ewolucje i stają się...
Wykrztuś to z siebie. Zamieniam się w słuch. Kto cię prosił? Skupisko uli jest atakowane.
Dadzą sobie radę? Dadzą sobie radę. Nie będę tego
Rój jest... Zamieniam się w słuch. Kto cię prosił?
które jeszcze dodatkowo tam zostają silniejsze, tak jak na przykład te zerlingi.
Rój jest nienasycony.
Normalnie one nie doskakują do wroga i nie przeskakują klifów, ale mi się udało taką fajną rzecz
Co znowu? Mów szybko. Pole minerałów wyczerpane.
usprawnić, unowocześnić.
Tak? Wykrztuś to z siebie. Potrzebujemy więcej Wespanu.
Ile? 225. Dobra, to jeszcze chwilę.
Zamieniam się w... Mów szybko. Zostało... Kto cię...
Dobra. Nie zdążyłem nic walnąć.
Rój jest nie...
A jak widzicie, o, czad.
Zamieniam się w... Wykrztuś to z siebie. Minerałów wyczerpane. Nic mnie nie zatrzyma.
Zerlingi, zerlingi.
Co znowu?
Ej, no dawaj tu Kerrigan.
Tak? Rój nie odpoczywa.
Czekajcie, a już mam 3.
Esencja jest taka żywa.
Nakarm przedwiecznego, brak nie może zniszczyć 5, 7 sztuk biomateriału.
Chyba mi się podoba.
To jeszcze nic nie zniszczył póki co.
Mów szybko. Zamieniam się w słuch.
O, gaz tutaj mogę sobie zgarnąć.
Nasze jednostki są atakowane.
Chociaż... Dobra, olać ten gaz.
Siły pierwotnych niszczą biomateriał kolcorożców.
Pole minerałów wyczerpane.
Fuck, fuck, fuck. Stawiamy kolejne.
Potrzebujemy więcej Wespanu.
Muty. O, już mam w tym momencie, siedzę na limicie. Dobra. Kerrigan. Jaki skrót do Kerrigan? F3.
Co znowu? Ruszamy! Zamieniam się w słuch. Tak?
Dobra, będziemy chronić, nie? O fuck, fuck, fuck.
Nasza robotnica jest atakowana. Musimy zapewnić jej eskortę podczas transportu biomateriału.
O ja cię kręcę. Zniszczyli mi ją. No trudno, bywa i tak.
Mów.
No, zniszczyłem twoją jednostkę.
Tak? Zamieniam się w słuch.
Dobra, to już widzicie, jak wygląda ta gra, bo tutaj to już będzie po prostu zbieranie kolejnych tych punktów i ochrona przed atakującymi wrogami, a wrogowie są naprawdę strasznie prości, nie stwarzają kompletnie żadnego...
Kto cię prosił?
Niebezpiecznie jest przetwarzać wiele ciał naraz.
No właśnie.
Pierwotne zergi na pewno zaatakują nasze robotnice.
One... O, tu lecą, z dołu lecą. I tu lecą.
Robisz się chciwa.
Ach, kurde, z dwóch stron mnie atakują teraz.
To cię zgubi.
Nic mnie nie zgubi.
Co? Zamieniam?
Biomateriał kolcorożców jest atakowany.
O, jeszcze stąd mnie atakują.
Jednostki są atakowane, wyczerpane. Nic nie stanie na drodze roju.
Dobra.
Nasze jednostki są atakowane.
O! Jak tutaj? A, już mam wszystkie... Aha, właśnie, to może sobie w takim razie nie pomyślałem. Ale o tym. Trójkę będzie.
Nasze jednostki są atakowane. Rój nie odpoczywa.
Dobra, gdzie teraz mogę pójść? Tu może pójdę.
Mów szybko.
No właśnie, fajnie się gra, naprawdę bardzo fajnie się gra. Myślę, że warto zapłacić za tą grę, jakby to była nowa gra, dlatego że w zasadzie trochę jest tutaj nowych rzeczy, mamy nowe jednostki, nowe taktyki.
Prawie skończyliśmy.
Myślę, że mnóstwo ludzi spędzi kupę czasu przy tym. Mamy też takie graficzne niuanse, które zostały unowocześnione, chociażby tekstury, jakieś nowe animacje, więc graficznie też jest lepiej niż było. No i najważniejsze, StarCraft to jest przecież królowa strategii.
Siły pierwotnych niszczą biomateriał kolcorożców.
Fajnie, z trzech stron mnie atakują.
Kto cię prosił? Co znowu? Tak? Rój jest. Wykrztuś to. Zamieniam. Gejzer z wezwanem wyczerpany.
Czekaj, zdążę? 35 sekund, na luzie. O, dlatego tutaj ważne są mutaliski, bo nie obroniłbym tego tak łatwo. Zobaczcie, że muszę tu bardzo szybko podróżować.
Kto cię prosił?
A wiecie, no na minerałach stoję tak, że o jacie. Dobra, już możemy wchodzić. Dobra, i następny.
Tak?
Chociaż może bym wybudował na przykład B, V, to jest skrót. I tutaj też B, V. B, V. Teraz ja to miałem pod trójką, tak? To będzie pod trójką w takim razie.
Rój jest nienasycony.
A, i co to oznacza?
To koniec, skażone zergi.
A to już 7 punktów zebrałem?
Sam was zabiję.
Kurde, nawet nie zwróciłem uwagi.
Bronić skupiska uli!
Dobra, mamy bronić. Będzie wielki wjazd.
Zamieniam. Kto cię prosi? Co znowu?
Wielki wjazd.
Twoje sługi nie mogą się mierzyć z potęgą pierwotnych zergów.
O, się zdziwisz, kochanie, że się mogą.
Rój jest niena... Co znowu?
Dobra, tutaj się spotkamy z nim.
Kto cię prosi?
Twój rój jest słaby.
No, budujemy kolejne. Cały czas trzeba pamiętać o tym, żeby pamiętać o gospodarce, o tworzeniu wojska i upgrade'owaniu jednostek. To jest klucz do zwycięstwa w tej grze. Dobra, to już jest dobry moment, żeby zakończyć ten odcinek. Mam nadzieję, że wam się podobało. Jeśli tak, to subskrybujcie, oglądajcie, lajkujcie, komentujcie. Więcej filmików o grach nadciąga, więc pozostańcie ze mną.
Przedwieczny. Przybywam po siłę Zerusa.
Trzymajcie się i do zobaczenia.
Poświęcę wszystko, żeby osiągnąć cel.
Na razie.